Oczywiście 10 par finałowych dostąpi jutro zaszczytu występu w finale. A dzisiaj w pierwszym pojedynku, waga 49 kg, spotkają się zawodnicy w narożniku czerwonym Koch Mariusz, RKS Łódź, w narożniku niebieskim Konrad Figura, Czarni Góral Żywiec.
Ring wolny, start, runda pierwsza.
Niebieski narożnik, Konrad Figura, Czarni Góral Żywiec i sędzia ringowy tego pojedynku, pan Waldemar Szychowski, Grudziądz.
Ring wolny, start pierwszy.
Rozpoczynamy pierwszą rundę. W czerwonym stroju Koch Mariusz, RKS Łódź, a jego rywalem jest Konrad Figura w żółtej koszulce, zielonych spodenkach i oczywiście w niebieskim kasku i w niebieskich rękawicach.
Dawaj, dawaj Mariusz, pracuj. Po ciosie. Mariusz, pracuj.
Mariusz Koch pokonał w pierwszym pojedynku reprezentanta MKS Drugie Liceum Ogólnokształcące Chełm Bartosza Czernikarza w stosunku punktowym 20-6. Natomiast Konrad Figura pokonał Adama Walasa z Bukowiny Wałcz 20-8 i dzisiaj jest to pierwsza para półfinałowa kategorii wagowej do 49 kg.
Prawym od razu wróć. Po uniku.
Prawy dół, po tym lewy. Tak jest.
Zawodnik Czarny Góral Żywiec, Konrad Figura, troszeczkę wyższy od swojego rywala. Zbyt mało akcji ofensywnych z jego strony.